Dzień dobry, witam na konferencji prasowej po spotkaniu Świt Szczecin, Rekord Bielsko Biała. Są z nami trenerzy obydwu zespołów, Dariusz Placza oraz Tomasz Kafarski. Panie trenerze, tutaj pytanie do zespołu gości. Proszę o podsumowanie tego spotkania, później przejdziemy do trenera zespołu gospodarzy.
Zacznę od gratulacji dla trenera Kafarskiego, dla Świtu Szczecin za wygranie meczu. Ten mecz przebiegał dokładnie tak, jak założyliśmy, że on będzie przebiegał. Mówię o fazach gry przede wszystkim, że wiedzieliśmy, że Świt chce grać, bardziej czerpać z obrony niskiej, grać atak szybki. Wiedzieć, a wykonać to dwie różne rzeczy. Dostaliśmy dwa strzały właśnie po ataku szybkim przeciwnika i szkoda też tego rzutu rożnego, z którym tracimy bramkę w tak ważnym momencie jak zejście do szatni. Ktoś, jeśli robi coś bardzo powtarzalnie i zwraca na to bardzo mocną uwagę, zakładam, że Świt właśnie na tą fazę gry zwraca bardzo mocną uwagę, to mimo wszystko mocne przygotowanie się pod taką fazę gry no jest trudne, żeby takiej fazie gry przeciwdziałać. Ale mieliśmy z tyłu głowy, wiedzieliśmy, co chcemy robić, jak to robić. Ale niestety nie dało nam to zwycięstwa w dzisiejszym meczu. Tym bardziej smutno mi, że przejechaliśmy tyle kilometrów po to, żeby po prostu ten mecz wygrać. Ale dwa razy w tym meczu prowadziliśmy i szkoda, że tego po prostu nie dowieźliśmy do końca. Jeśli ktoś myśli, że to był tylko i wyłącznie mecz Beniaminków, to uważam, że był to bardzo ciekawy mecz dla kibica, bo padały bramki, padały przede wszystkim bramki, chociaż Rekord już ostatnio przyzwyczaił, że w ich obecności po prostu te bramki padają. Chciałoby się ograniczyć jeszcze te stracone bramki, no ale w tym wszystkim jest przeciwnik, który jest dobrze przygotowany. Świt zespół doświadczony, mający w swoich szeregach wielu doświadczonych piłkarzy, poukładany taktycznie, chcący po prostu wygrać, bardzo mocno zdeterminowany i chyba ta determinacja doprowadziła do tego, że to dzisiaj oni cieszą się z 3 punktów. Ja chciałem na sam koniec podziękować również swoim zawodnikom, bo ten mecz też kosztował ich trochę zdrowia. Nie zawsze będzie tak, że będziemy schodzić zmęczeni z boiska i będziemy mieli 3 punkty, ale myślę, że to zostawienie zdrowia na boisku powoduje, że przybliża nas to do zwycięskiego meczu, który mam nadzieję, jestem przekonany, że już za tydzień. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do trenera zespołu gospodarzy, Tomasz Kafarski. Panie trenerze, Tydzień temu to również wy prowadziliście, tak jak dzisiaj prowadzili nasi goście. Jednak dzisiaj postawiliście na swoje, wygraliście to spotkanie. Otworzyliście bardzo dobrze ten mecz, natomiast później do głosu zaczęli dochodzić goście. Do przerwy wynik 1-1. Proszę o kontynuację.
No ten mecz miał tyle momentów, że zaczynając od początku i każdy opowiadając, to byśmy tu dużo, długo posiedzieli. Dziękuję trenerowi za gratulacje. Te gratulacje na pewno się należą moim piłkarzom, bo ciężar gatunkowy dla nas z tego meczu był spory. Była ogromna mobilizacja i chęć wygrania tego spotkania i finalnie ten mecz wygraliśmy. Chociaż strata bramek mogła podłamać naszych chłopaków. Bardzo dobrze weszliśmy w mecz. Duża liczba takich sytuacji, które mogły mieć zalążek bramki, ale zbyt długie decyzje i jakieś wybory moich piłkarzy doprowadziły do tego, że nie padła dla nas bramka. Myślę, że kluczowa dla takiego spokoju i może dla przebiegu spotkania była bramka na 1-1 i potem bardzo dobre wejście w drugą połowę, ale to przeciwnik znowu strzelał bramki, nie ustrzegliśmy się tego, przed czym trener przestrzegał swoją drużynę z ataku szybkiego straciliśmy bramkę, ale to, co zrobił Robski z kapeluszem po przerwie, to jak walczyła drużyna, to z jaką pewnością grała, wierząc w to, że ten mecz zakończy się naszym zwycięstwem, to są ogromne, że tak powiem, słowa szacunku dla nas i mam nadzieję, no, nie dopuszczę do tego, żebyśmy my się w jakikolwiek sposób teraz raczyli tym zwycięstwem, bo to jest ważny krok, ale przed nami jeszcze wiele, wiele kolejnych.
Można również przyznać rację trenerowi zespołu gości, Dariuszowi Klaczy, który stwierdził, że ten mecz mógł się podobać, bo naprawdę był fajny dla oka.
No zdecydowanie tak. Wydaje mi się, że trójka, bo może zapomniałem o czwartym, trójka Beniaminków wydaje mi się, że nadąża za awansem i tak dalej. I w Pogoń jaki rekord, jaki my gramy fajny futbol i mam nadzieję, że wszystkim nam uda się utrzymać.
Dziękuję pięknie. Czy są pytania od dziennikarzy z sali?
W zasadzie to samo pytanie, która bramka w tym spotkaniu dla tego końcowego wyniku była decydująca według panów? Może pan trener. Czy ta pierwsza stracona na zejście do szatni w jakiś tam sposób zadziałała, ale z drugiej strony szybko obejmujecie też prowadzenie. Czy drugi gol, czy jednak trzeci już całkowicie?
W wyniku zadecydowała trzecia bramka, no bo była to ta ostatnia bramka, która doprowadziła, że Świt wygrał. Dla mentalu może mojego zespołu, no to szkoda mi najbardziej tej straconej bramki do przerwy, bo wprowadziła pewną nerwowość, ale też zmobilizowała do jeszcze lepszych działań i do większej merytoryki w szatni.
No ale tak jak powiedziałem, ta najważniejsza bramka padła ostatnia dla Szczecina i to ona daje wam zwycięstwo.
A ja, jeśli mogę odpowiedzieć na to pytanie, uważam, że jednak bramka numer 2. Bo bramka numer 2 nastąpiła w momencie, kiedy to Rekord złapał najlepszy moment w tym meczu. Podszedł do nas blisko, było nam trudno wyprowadzić spokojnie piłkę, ale przy jednym takim wyjściu padła ta bramka Robskiego na 2-2. Uroda, piękne uderzenie i myślę, że to nas bardzo szybko wróciło do meczu.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze jakieś pytanie?